Dzień dobry, witejcie. Kolejny piykny dziyń, coby ôstać dōma. Czymu ôstaja dōma? Wiadōmo. Ale na zewnōntrz czyhajōm niy tylko wirusy, ale tyż roztōmajte bestyje. Nawet jak miyszkŏcie w mieście, to może wōm sie wydŏwać, że ich tam niy ma, ale ône tam sōm. Ône furgajōm, lŏtajōm. To sōm ptŏki. Jak miyszkŏcie w mieście, możecie znać take ptŏki jak gołōmb, wrōbel, jeszcze sōm sroki, gawrōny, wrōny i kruki. Jŏ to liczã jako jedno, bo jŏ ich niy umiã rozrōżniać, wiync dlŏ mie to je jedno. Czasym jak przylatujōm jakeś jeżyki, take ône tak robiōm tak i, i, to jeszcze te, tych tu je cołkiym mocka. Ône to sōm super ptŏki, ône żerōm kopruchy. Je wiyncyj ptŏkōw, ale sōm tyż inne, sōm tyż inne ptŏki. I wyobraźcie sobie, że je taka pieśniczka, kerōm dzisiej wōm chcã zaśpiywać z tego śpiywnika, ô. Tōm pieśniczkã śpiywała Gertruda Lipus w 1995 roku. Miała wtedy 74 lata. To je piosynka, kerŏ sie mianuje „Ôżynił sie wrōbelek” i ôpowiada ô ptasim weselu. No i jak słyszycie taka pieśniczka, to pewnie sie myślicie, no ja, to je pieśniczka do bajtli, bo je takŏ śmiysznŏ, ô tych ptŏkach, co tam sie żyniōm, a se tam tańcujōm i tak dalej, gupoty jakeś robiōm roztōmajte. No i słuchejcie, co sie ôkazuje? Że trochã tak, a trochã niy. No bo wyobraźcie sobie, że ptasie wesele to je taki motyw, kery sie pojawiŏ w wielu kulturach tutaj środkowej i środkowo-wschodniej Europy. W cołkij Polsce je pieśniczka ô ptasim weselu. Na niykerych weselach ptŏki bardzij tam były ôżarte, na innych trochã mynij ôżarte. Ale to ptasie wesele możecie ô nim usłyszeć wszyndzie, wszyndzie w Polsce ôno je. I niy tylko w Polsce, w Niymcach tyż i w Czechach tyż. Co sie ôkazuje? Kiedyś było tak, że bōł taki zwyczaj, sie nazywoł ptasie wesele. Bōł ôbchodzōny 25 stycznia. Ôbchodzono wtedy takie ptasie wesele i składano jakby rodzaj ofiary dla przodków, dla zmarłych w postaci ptaszków, które robiło się z ciasta, jakby z takiego chlebka. Co się wystawiało na zewnątrz i na zewnątrz potem ptŏki to żarły, no bo co miały innego robić. I to było takie symboliczne nakarmienie naszych dawnych przodków. Oczywiście po tym, jak czasy się zmieniły, to się okazało, że to właśnie jest super zwyczaj dla dzieci. I dalej tak jest, że Dużo bajtli w różnych miejscach obchodzi właśnie taką imprezę, kerŏ sie nazywa Ptasie Wesele. Wtedy urządza sie specjalne wesele, na kerym jest sroka i kruk bodajże, ône biorōm ślub. Możecie sie spytać, czamu akurat 25 stycznia? No więc sie ôkazuje, że nasi przodkowie, kerzy niy mieli internetu ani telewizji, dużo bardzij ôbserwowali to, co sie wokół dzieje, co sie dzieje w świecie zwierząt, co sie dzieje w świecie roślin. A wtedy już w styczniu niykere ptaki zaczynajōm lyngować, zaczynajōm składać piyrsze jajka. W Dolnych Łużycach, bo to je taki zwyczaj, kery sie jeszcze zachował w takij kulturze serbsko-łużyckij, w Dolnych Łużycach bajtle ôbchodzōm właśnie to ptasie wesele, a te dawne jakby ciasteczka ciastowe, które sie składało przodkōm, dzisiej sōm prezyntami dla tych bajtli. W nagrodę za to, że bajtle zajmowały sie ptakami, ône mogōm brać udział w imprezie, kerŏ sie nazywa Ptasie Wesele. A dzisiej ôżynił sie wrōbelek ze Suszca. Lecimy. Ôżynił się wróbelek, ptoszków bardzo wiele, jako ôżył, jako król, wystroił wesele. Kuropatwa samica za małżonkę dano i po księdza Kryngulca do lasa posłano. Kryngulec im ślub dowoł szternadel z kadzidłem, skowroneczek tyn chłopeczek, tyn chodził z kropidłem. Wrony kołocze piekły, kawki pomogały, ôd tego weselo palce se zmurcały. Kozę kawę warziły, wodę dolywały, a ôd tego weselo brody długie miały. Żaby na krzipkach grały, struny potargały, ôd tego weselo na pyskach rechtały. Przepiórki tańcowały na słomianym stole, a pająk im przygrywoł na węgle w stodole. Wiym, że jeszcze niy je 25 stycznia, ale życzę wōm piyknego dziōnka, cobyście dużo piyknych ptoczkōw mogli ôglōndać. Trzimcie sie.